Trzymaj. Daj. Trzymaj. Jaj. O, super. Jajo. Ostrożnie. Tak, jest super. Do mnie. O, super dziewczynka. No mądra. No super dziewuszka. Do mnie. Super. Trzymaj jajo. Daj. Trzymaj. Trzymaj jajo. Tak, super. Ostrożnie. Chodź. Do mnie. Patrz. Super dziewczynka. Do mnie. O, jaka super dziewuszka. Do mnie. Brawo, dziewuszka. Trzymaj. Daj. Weź. O, super, trzymaj. Góra. Do mnie. Trzymaj. Ej. Do mnie. Do mnie. Super dziewczynka. Daj. Daj. Trzymaj. Super. Góra. Do mnie. Daj.